E, Witam z tej strony Rafhart. Dzisiaj takie info modelarskie, krótkie. E, Słuchajcie, mówiłem Wam, że idą podwyżki, ale Chińczycy tutaj z firmy, znaczy może nie Chińczycy. Firma Bronco chyba nie jest chińska, ale mogę się mylić. W każdym razie są z Azji. Oni są z Azji i tutaj w tej chwili pokazuję Wam samolot, który jest pierwszym wodno-samolotem chińskim, który powstał w roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastym. Chyba tam trzy prototypy były, tak mi się wydaje. To jest połączenie Boeinga i Curtissa, taki jakiś miks. Cały gotowy model ma dwadzieścia osiem centymetrów na dziewiętnaście. To są całkiem fajne wymiary. Całkiem fajne wymiary, jak na swoją cenę, która wynosi około pięćdziesiąt złotych. Nie wiem, jak wyglądają tutaj wypraski za bardzo, ale podejrzewam, że jeśli jest to nowy produkt i wydany przez Bronco, to nie będzie jakiejś tragedii, nie będzie to jakaś lipa. Sami tutaj widzicie na renderach, jak to wygląda. No, moim zdaniem całkiem interesująco. Czyli jeśli ktoś ma ochotę się oderwać od, nie wiem, od tutaj angielskich, niemieckich maszyn z drugiej wojny światowej i złożyć coś, co sto lat temu startowało z powierzchni wody <laughs> i to jeszcze w Chinach, to jak najbardziej Chińczycy tutaj, spójrzcie na to olinowanie, jak to fajnie wygląda. Chińczycy idą tutaj nam na rękę, wiedzą, że mamy kryzys, więc um, pięćdziesiąt trzy złote, a tutaj jest cena, zaraz tutaj zobaczymy, pięćdziesiąt jeden złotych, więc w granicach pięciu dyszek duży samolot. I czy on może być polecany jako jakiś startowy? Myślę, że tak. Tak jak mówię, ja tutaj go nie składałem, nie widziałem też wyprasek, ale podejrzewam, że jeśli jest to nowość i kosztuje pięć dyszek i ma dziewiętnaście na dwadzieścia osiem centymetrów, czyli dosyć spory jest to samolot, to jak najbardziej na taki treningowy może się nadać. W tej cenie pięciu dyszek to mało co, że tak powiem, dostaniecie, jeśli chodzi o samoloty w jeden do czterdzieści osiem, także to ta cena może być kusząca i to, że to jest nowość, więc, więc tutaj takie info tutaj takie info Wam przekazuję, a co Wy zrobicie z tą wiadomością, czy kupicie, czy nie, to też może być dobry pomysł na prezent, na, dla, dla kogoś, kto jeszcze na przykład ma zamiar składać albo już złożył kilka samolotów, a w tym się chce spróbować, chociaż tutaj to olinowanie to, to może być dosyć kłopotliwe, bo zrobienie takiego olinowania jest dość trudne.
Żeby to wszystko ładnie, fajnie wyglądało. No ale proste, generalnie bez, nawet bez olinowania, w prostym takim malowaniu to może być interesujące. Dobra, słuchajcie, nie przedłużając, takie info Wam sprzedaję. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.